Manga Losy innego świata zależą od korposzczura należy do mang Isekai, ale do tego jest to też manga Boys Love. Seiichiro Kondo jest dwudziestodziewięcioletnim pracownikiem biurowym w Japonii, którego dni wypełnione są pracą. Jest zmęczony, ale jego poczucie obowiązku nie pozwala mu złapać większego balansu między życiem a pracą. Pewnego dnia zauważa, że młoda dziewczyna jest gdzieś wciągana przez międzywymiarowy portal. Niewiele myśląc, rzuca się jej na pomoc i zostaje wciągnięty wraz z nią do innego świata. Dziewczyna ma tam status świętej i była oczekiwana, bo ma przed sobą ważne zadanie, a Sei, no cóż, jego nikt nie zapraszał, no ale skoro już tak wyszło, to państwo się nim zaopiekuje, bo nie ma opcji powrotu. Jednak nasz korposzczur nawet w innym świecie się nie zmienia. Pomimo tego, że nie musiałby nic robić i mógłby żyć na koszt państwa, postanawia zacząć pracować. To godne pochwały, rozumiem, ale on zachowuje się tak jak wcześniej, a w Królestwie Romanii nie słyszeli o nadgodzinach ani o korpo. Zostaje on zatrudniony w dziale księgowości królestwa i wprowadza tam swoje porządki. Kiedy reszta załogi bardziej na spokojnie, a wręcz beztrosko podchodzi do swojej pracy. Chłopak odkrywa też magiczne specyfiki podnoszące jego wydajność w pracy. To wszystko sprawi, że pozna bardzo blisko dowódcę rycerzy Aresza. Manga jest taka, jak się spodziewałam. Nie do końca podobało mi się zbyt szybkie posunięcie akcji do przodu w pierwszym tomie, kiedy to Seiichiro wymagał leczenia. Oczywiście specyficznego leczenia. Zaznaczmy jednak, że nic nie było widać. Jednak to leczenie już w pierwszym tomie wydawało mi się po prostu wciśnięte trochę na siłę. Może to nie jest dobry dobór słów. Przeczytałam na razie dwa tomy i przyznam, że drugi tom podobał mi się bardziej. Było w nim sporo humoru, a i relacje między bohaterami zaczęły się powoli pogłębiać. Do tego mamy więcej intryg politycznych, a to zawsze na plus. Podoba mi się to, że autorka pogłębia historię świata i postaci. I jest tutaj fabuła. Cieszy mnie też, że nie mamy tutaj jako bohaterów nastolatków, a dorosłe osoby. Manga ma bardzo ładną kreskę, postacie są sympatyczne, a ta scena w pierwszym tomie... Wybaczmy, możliwe, że wynikała z tego, że autorka sądziła, że manga skończy się na pierwszym tomie i chciała po prostu ucieszyć fanów. Ja mogę polecić jako przyjemną mangę isekai z wątkami B L. Dla fanek gatunku pozycja obowiązkowa. Panowie, to B L K. A wy znacie ten tytuł? Jakie są wasze wrażenia? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!